Mamy takie zadanie z egzaminu ósmoklasisty. Ania chciała kupić dziesięć jednakowych puszek karmy, ale dla psa, ale zabrakło jej jedenaście złotych. Kupiła sześć takich puszek karmy i zostało jej trzy czterdzieści. Ile kosztowała jedna puszka? I teraz zanim sobie to zadanie zrobimy, zanim do niego przystąpimy, to zrobi-, założymy sobie taką hipotetyczną sytuację, że to jest portfel Ani. Znaczy, to może być też portfel kogokolwiek, tak? Ktoś tam ma ileś złotych. I hipotetycznie zakładamy, że ten ktoś ma trzydzieści złotych w portfelu. trzydzieści złotych w portfelu. I tutaj mamy taką informację. Ania chciała kupić dziesięć jednakowych puszek karmy, ale jej zabrakło jedenaście złotych. Więc my tutaj zrobimy analogicznie, tylko zupełnie inne cyfry, że ktoś na przykład chciałby kupić sześć bochenków chleba, ale chleb tak podrożał, że kosztuje siedem złotych i niestety no nie kupi aż sześciu bochenków chleba, bo sześć razy siedem to jest czterdzieści dwa. Ten ktoś tyle pieniędzy nie ma. Ile ten ktoś ma pieniędzy w portfelu? No te czterdzieści dwa odjąć dwanaście. Odjąć dwanaście. Tyle ten ktoś ma w portfelu, prawda? Bo czterdzieści dwa odjąć dwanaście to jest trzydzieści, bo tak założyliśmy. Jednak ta osoba wystarczy jej na cztery bochenki chleba po siedem złotych i to będzie kosztować dwadzieścia osiem złotych, więc jeszcze w portfelu komuś zostanie dwa złote. Tyle dostanie reszty. Czyli to jest kwota, ta trzydzieści złotych, którą ktoś ma w portfelu, czyli kupił cztery bochenki po siedem i jeszcze mu zostało dwa, a na sześć bochenków po siedem złotych mu zabrakło dwunastu złotych. I obydwie te liczby równają się trzydzieści, więc możemy między tymi dwoma równaniami postawić znak równości, bo jeżeli tutaj wynik jest trzydzieści i tu jest wynik trzydzieści, no to możemy to uznać za równanie Bo po obu stronach równania jest ten sam wynik. I teraz będziemy rozwiązywać to zadanie w identyczny sposób, tylko uwzględniając niewiadome. A więc tutaj Ania ma portfel i w tym portfelu ma pieniądze. Tu jest Ania. Więc ilość tych pieniędzy oznaczymy sobie jako budżet Ani. Dobra. I Ania chciała kupić dziesięć puszek karmy, czyli dziesięć iks. No ale jej zabrakło jedenaście złotych, więc w portfelu ma mniej o jedenaście złotych niż dziesięć puszek kosztuje. Czyli Ania ma ileś tam, ale dziesięć puszek kosztuje dużo więcej niż Ania ma. Kosztuje o ile więcej? O te jedenaście złotych. Więc jeżeli od tych dziesięciu puszek odejmiemy jedenaście złotych, to tyle ma Ania w portfelu. Dobrze. No dobrze. No to na ile Ania mogła sobie pozwolić, żeby kupić puszek karmy? Ania sobie mogła pozwolić na to, żeby kupić sześć puszek karmy. Nasza karma to jest X, bo nie wiemy, ile kosztuje jedna puszka. I Ania dostała jeszcze resztę, czyli yy, reszty było trzy czterdzieści, trzy czterdzieści, o, czyli Ania miała tyle pieniędzy w portfelu, co sześć puszek karmy i jeszcze plus te trzy czterdzieści, bo jak kupiła te sześć puszek, to tyle jej jeszcze zostało w portfelu. I między tymi dwoma równaniami spokojnie można postawić znak równa się, prawda? Bo to musi się równać temu, bo tyle ma Ania w portfelu i to też z tego wynika, że tyle Ania ma w portfelu, prawda? Więc jeżeli mamy równanie z jedną niewiadomą, a tą jedną niewiadomą jest x, to możemy oznaczyć, ile kosztuje jedna puszka, czyli nasz x. Dlatego rozwiązujemy szybciutko. Więc tak, jeżeli to potraktujemy już jako ułożone równanie, to robimy sobie dziesięć iks, jak szóstkę przerzucimy na drugą stronę, to będzie cztery iks, o, cztery iks równa się jedenastkę, jak przerzucimy na drugą stronę, to będziemy mieli czternaście czterdzieści. Więc sam x będzie się równać trzy sześćdziesiąt. A więc, aby rozwiązać tego typu zadanie, musimy stworzyć równanie, a równanie jest wtedy spełnione, kiedy po jednej stronie równania jest taki sam wynik, jak i po drugiej stronie równania. Pozdrawiam.